Pomieszczenie w piwnicy, w którym na suficie zainstalowane są trzy oprawy z wbudowanym panelem L E D i za zadanie mamy zmienić oprawy na mocniejsze z wymiennymi źródłami. W tym odcinku zdemontujemy istniejące oprawy i zastąpimy je nowymi. Wybór padł na oprawy hermetyczne W T zero pięćdziesiąt C z dodatkowymi świetlówkami L E D T osiem CorePro firmy Philips. Zapraszam na film. W tablicy głównej budynku wyłączyliśmy obwód zasilania piwnicy i przystąpiliśmy do demontażu istniejących opraw oświetleniowych na suficie. Kilka dni wcześniej odwiedziłem sklep elektrotechniczny Team kropka P L i zamówiłem oprawy hermetyczne Philips W T zero pięćdziesiąt C, które są zamiennikiem konwencjonalnych opraw T C W zero sześćdziesiąt. Oprawy wyposażone są w dławik, metalowe zaczepy, a także dodatkowy bezpiecznik zintegrowany z kostką łączeniową. Obudowa i klosz wykonana z poliwęglanu. Oprawa charakteryzuje się dużą odpornością na warunki atmosferyczne i uszkodzenia mechaniczne, a także prostym montażem i niską ceną. Ustawiliśmy laser, zaznaczyliśmy dwa miejsca wiercenia i wykonaliśmy otwory pod kołki rozporowe. Pozbyliśmy się izolacji z końcówek przewodu i podłączyliśmy zasilanie do zacisków śrubowych oprawy. Źródła, w które wyposażyliśmy oprawę, to świetlówki L E D T osiem z trzonkiem G trzynaście o długości stu pięćdziesięciu centymetrów, mocy dwudziestu czterech watów i barwie cztery tysiące Kelwina. Dostępne są też świetlówki innej mocy i temperatury barwowej.
Po prawej stronie pomieszczenia zainstalowaliśmy oprawę o długości stu pięćdziesięciu centymetrów i mocne dwie świetlówki. Natomiast po lewej stronie, w związku z tym, że są tu dwa punkty świetlne, zainstalujemy krótsze sto dwudziestocentymetrowe oprawy i słabsze świetlówki o mocy czternastu i pół wata. Postępujemy dokładnie tak samo jak w przypadku poprzedniej lampy. Zaznaczamy miejsca montażowe, wykonujemy otwory wiertłem o średnicy sześciu milimetrów, przykręcamy elementy montażowe, przekładamy przewód i skręcamy dławik. Następnie ściągamy zewnętrzną izolację, skracamy, pozbywamy się izolacji z końcówek i zgodnie z oznaczeniami podłączamy do kostki łączeniowej. W tablicy włączyliśmy obwód zasilania piwnicy i tak prezentują się oprawy. Cel został osiągnięty, a pomieszczenie dużo lepiej doświetlone.
Tak prezentują się koszty wykorzystanych w filmie opraw i tub L E D Philips na dzień publikacji tego filmu. I to już wszystko, co przygotowaliśmy dla Was w tym materiale. Zachęcam do odwiedzenia sklepu elektrotechnicznego team kropka p l i korzystania jako zalogowany użytkownik, a także wypróbowanie aplikacji mobilnej sklepu Team. Jeżeli spodobał Ci się film, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, odwiedź nas na Instagramie i Facebook, linki w opisie. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!